Czy wyobrażałeś sobie kiedyś, że tak prosty, niemal niezauważalny gest wykonany tuż przed snem może realnie wpłynąć na siłę erekcji, jakość krążenia i poranne samopoczucie mężczyzny po 50? I to bez tabletek, bez wstydu i bez obietnic cudów? Wielu mężczyzn mówi mi, że z wiekiem zaczęli akceptować słabszą erekcję jako coś normalnego, choć w głębi czują, że ich ciało nadal ma w sobie potencjał, tylko nikt nie pokazał im prostych i bezpiecznych sposobów, by ten potencjał obudzić. To właśnie dlatego ten temat jest dziś tak ważny, bo dotyka nie tylko fizjologii, ale też pewności siebie, relacji i poczucia męskości, które z wiekiem wcale nie musi znikać. Witaj w Moc Zdrowia i Życia, miejscu, w którym mówimy prostym i bezpośrednim językiem o tym, co naprawdę wpływa na Twoje zdrowie, codzienne funkcjonowanie i jakość życia. Dziś chcę opowiedzieć o mechanizmie, który jest dobrze znany nauce, ale wciąż rzadko tłumaczony w praktyczny sposób dorosłym mężczyznom, zwłaszcza tym po 50. roku życia. Chodzi o to, jak drobne bodźce dla układu nerwowego i krążenia, wprowadzone w odpowiednim momencie dnia, mogą wspierać naturalne procesy odpowiedzialne za nocną regenerację, produkcję tlenku azotu i lepszy dopływ krwi tam, gdzie jest ona naprawdę potrzebna. Jeśli interesuje Cię, dlaczego jedna minuta przed snem może mieć większe znaczenie niż skomplikowane suplementy i jak wykorzystać wiedzę o własnym ciele w sposób bezpieczny i rozsądny, zostań ze mną do końca. A jeśli takie treści pomagają Ci lepiej rozumieć siebie i dbać o zdrowie bez strachu i przesady, zasubskrybuj kanał Moc Zdrowia i Życia i zostaw komentarz, bo Twoje doświadczenie może pomóc innym mężczyznom, którzy właśnie szukają odpowiedzi. Kiedy mówimy o sile erekcji po 50, musimy najpierw zrozumieć, że nie jest to problem miejscowy, ograniczony wyłącznie do narządu płciowego, ale efekt pracy całego organizmu, a szczególnie układu nerwowego, krążenia i procesów regeneracyjnych, które zachodzą nocą. Wielu mężczyzn skupia się wyłącznie na testosteronie albo na przepływie krwi, a tymczasem jednym z kluczowych elementów jest sposób, w jaki mózg komunikuje się z resztą ciała tuż przed snem. To właśnie w tych ostatnich minutach dnia decyduje się, czy organizm przejdzie w tryb prawdziwej regeneracji, czy pozostanie w stanie napięcia i stresu, który blokuje naturalne reakcje fizjologiczne, w tym także te odpowiedzialne za nocne i poranne erekcje. Żucie przez krótką chwilę, świadomie i spokojnie, może stać się bodźcem, który uruchamia bardzo konkretne reakcje nerwowe, wpływające na rozluźnienie naczyń krwionośnych i lepsze dotlenienie tkanek. W praktyce wygląda to tak, że ruch żuchwy aktywuje nerw trójdzielny, jeden z najważniejszych nerwów czaszkowych, który ma bezpośrednie połączenia z pniem mózgu i ośrodkami odpowiedzialnymi za regulację napięcia nerwowego. Kiedy ten nerw jest pobudzany w sposób rytmiczny i spokojny, mózg otrzymuje sygnał bezpieczeństwa i zaczyna przełączać się z trybu walki i czuwania w tryb odpoczynku i odbudowy.
Dla mężczyzny po 50, który przez cały dzień był pod wpływem stresu, napięcia mięśniowego i nadmiaru bodźców, jest to szczególnie istotne, ponieważ przewlekły stres to jeden z głównych wrogów prawidłowej erekcji. Nie chodzi tu o jednorazowe zdenerwowanie, ale o lata funkcjonowania w ciągłym napięciu, które powoduje skurcz naczyń krwionośnych, podwyższony poziom kortyzolu i osłabienie reakcji naczyń na sygnały seksualne. Organizm mężczyzny w dojrzałym wieku reaguje bardzo wyraźnie na poprawę krążenia obwodowego, zwłaszcza jeśli ta poprawa następuje w naturalnym rytmie dobowym. Wieczorem i w nocy zwiększa się wrażliwość naczyń na tlenek azotu, substancję kluczową dla rozluźnienia mięśni gładkich prącia i osiągnięcia pełnej erekcji. Kiedy przed snem dochodzi do delikatnego pobudzenia nerwowego połączonego z wyciszeniem psychicznym, organizm łatwiej wchodzi w fazę snu głębokiego, podczas którego zachodzą spontaniczne erekcje nocne. To właśnie one są treningiem dla naczyń krwionośnych i tkanek, który z wiekiem staje się coraz ważniejszy. Wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że brak porannych erekcji to często nie kwestia wieku jako takiego, ale zaburzonego snu i braku prawidłnej nocnej regeneracji. Z perspektywy codziennego życia dorosłych i starszych mężczyzn warto zauważyć, jak często problemy z erekcją idą w parze z problemami ze snem, napięciem karku, szczękościskiem czy uczuciem ciągłego zmęczenia. To wszystko są sygnały, że układ nerwowy nie potrafi się skutecznie wyciszyć. Krótkie, świadome żucie przed snem działa trochę jak sygnał przejścia między aktywnością a odpoczynkiem, podobnie jak spokojny oddech czy rozciąganie, ale z tą różnicą, że angażuje bardzo silne połączenia nerwowe. Dla wielu mężczyzn jest to prostsze i bardziej naturalne niż medytacja czy ćwiczenia oddechowe, które na początku mogą wydawać się sztuczne lub trudne do wykonania. Warto też jasno powiedzieć o najczęstszych błędach, które sprawiają, że naturalne mechanizmy odpowiedzialne za erekcję przestają działać prawidłowo. Jednym z nich jest zasypianie z telefonem w ręku, przy włączonym świetle lub telewizorze, co nieustannie pobudza mózg i zaburza wydzielanie melatoniny. Innym jest późne jedzenie ciężkich posiłków, alkohol przed snem czy brak regularnego rytmu dnia. W takiej sytuacji nawet najlepsze suplementy czy leki nie będą działały tak, jak powinny, ponieważ organizm nie dostaje szansy na odbudowę. Proste nawyki, wykonywane codziennie o tej samej porze, mogą mieć większy wpływ na sprawność seksualną niż doraźne rozwiązania stosowane w chwilach frustracji. Z medycznego punktu widzenia nie ma nic zaskakującego w tym, że drobny bodziec nerwowy może wspierać funkcje erekcyjne. Wiemy, że erekcja jest procesem neuronaczyniowym, czyli zależnym zarówno od sygnału z mózgu, jak i od stanu naczyń krwionośnych. Jeśli jeden z tych elementów nie działa prawidłowo, całość zaczyna się chwiać. U mężczyzn po 50 bardzo często problemem nie jest całkowity brak zdolności fizjologicznych, ale osłabiona komunikacja między układem nerwowym a naczyniami.
Kiedy zaczynamy wspierać tę komunikację prostymi, bezpiecznymi metodami, organizm często reaguje szybciej, niż się spodziewamy, dając wyraźne sygnały poprawy już po kilku dniach. Dlatego właśnie ten temat jest tak ważny, bo pokazuje, że droga do lepszej erekcji i większej pewności siebie nie zawsze prowadzi przez skomplikowane terapie czy wstydliwe rozmowy, ale często zaczyna się od zrozumienia własnego ciała i przywrócenia mu warunków, w których może działać zgodnie ze swoją naturą. Dla mężczyzny dojrzałego to także odzyskanie poczucia kontroli nad zdrowiem i świadomości, że wiek nie musi oznaczać rezygnacji z jakości życia, bliskości i satysfakcji. Aby naprawdę zrozumieć, dlaczego po 50. roku życia erekcja u wielu mężczyzn staje się słabsza lub mniej przewidywalna, trzeba spojrzeć szerzej na to, co działo się z organizmem przez lata, a nie tylko na to, co widać tu i teraz. Starzenie się nie jest jednym nagłym wydarzeniem, lecz procesem, w którym drobne zaniedbania, niewinne nawyki i długotrwałe przeciążenia zaczynają się sumować. Z wiekiem naturalnie spada elastyczność naczyń krwionośnych, pogarsza się ich zdolność do rozszerzania pod wpływem tlenku azotu, a jednocześnie układ nerwowy staje się bardziej wrażliwy na stres i mniej odporny na ciągłe pobudzenie. To wszystko sprawia, że sygnał potrzebny do wywołania pełnej erekcji musi pokonać więcej przeszkód niż u młodego mężczyzny, a każda dodatkowa bariera, nawet pozornie niewielka, może być odczuwalna w życiu intymnym. Bardzo istotną rolę odgrywają tu hormony, ale nie w takim uproszczonym sensie, w jakim często mówi się o testosteronie jako jedynej przyczynie problemów. Owszem, poziom testosteronu z wiekiem stopniowo spada, jednak u wielu mężczyzn mieści się on nadal w granicach normy, a mimo to erekcja jest słabsza. Dzieje się tak dlatego, że z wiekiem zmienia się także wrażliwość tkanek na hormony, a także równowaga między testosteronem, estrogenami i hormonami stresu. Podwyższony poziom kortyzolu, charakterystyczny dla życia w ciągłym napięciu, może skutecznie blokować działanie testosteronu na poziomie komórkowym. W praktyce oznacza to, że organizm posiada hormon, ale nie potrafi w pełni wykorzystać jego potencjału, szczególnie w godzinach wieczornych i nocnych, które są kluczowe dla regeneracji seksualnej. Na ten proces nakładają się codzienne nawyki, które przez lata były traktowane jako neutralne lub wręcz normalne. Przewlekłe niedosypianie, nawet jeśli wynosi tylko godzinę czy półtorej krócej każdej nocy, stopniowo zaburza rytm hormonalny i osłabia nocne erekcje, które są wskaźnikiem zdrowia naczyń i nerwów. Siedzący tryb życia, długie godziny spędzane przed komputerem czy za kierownicą prowadzą do pogorszenia krążenia w miednicy, co z czasem odbija się na zdolności do osiągnięcia i utrzymania erekcji. Do tego dochodzi dieta bogata w przetworzone produkty, nadmiar cukru i tłuszczów trans, które przyspieszają rozwój stanu zapalnego i miażdżycy, a więc bezpośrednio uderzają w naczynia krwionośne odpowiedzialne za wzwód. Wokół męskiej sprawności seksualnej narosło też wiele mitów, które potrafią bardziej zaszkodzić niż pomóc. Jednym z najczęstszych jest przekonanie, że po 50 tak już musi być i że każda próba poprawy erekcji jest walką z naturą.
Tymczasem medycyna jasno pokazuje, że choć ciało się starzeje, zachowuje ogromną zdolność adaptacji, jeśli tylko stworzy mu się odpowiednie warunki. Innym mitem jest wiara w szybkie, cudowne rozwiązania, które działają natychmiast i bez wysiłku. Takie podejście często prowadzi do rozczarowania i rezygnacji, ponieważ ignoruje fakt, że problemy narastały latami i wymagają czasu oraz konsekwencji, by je odwrócić lub przynajmniej znacząco złagodzić. W ostatnich latach coraz więcej badań zwraca uwagę na rolę układu nerwowego i snu w utrzymaniu prawidłowej funkcji erekcyjnej u mężczyzn w średnim i starszym wieku. Wiemy dziś, że głęboki, nieprzerwany sen sprzyja regeneracji naczyń, normalizacji poziomu hormonów i poprawie wrażliwości na tlenek azotu. Z drugiej strony chroniczne pobudzenie wieczorne, ekspozycja na niebieskie światło i brak rytuałów wyciszających sprawiają, że organizm pozostaje w trybie czuwania, co skutecznie blokuje naturalne mechanizmy odpowiedzialne za wzwód. W tym kontekście drobne zmiany, takie jak świadome uspokojenie ciała i układu nerwowego przed snem, nabierają ogromnego znaczenia, ponieważ działają dokładnie tam, gdzie zaczyna się problem, a nie tylko na jego objawach. Z perspektywy lekarzy i terapeutów zajmujących się zdrowiem mężczyzn, coraz wyraźniej widać, że najlepsze efekty przynoszą nie pojedyncze interwencje, ale zestaw drobnych, spójnych działań wkomponowanych w codzienne życie. Organizm po 50 potrzebuje sygnału regularności i bezpieczeństwa, aby odważyć się wejść w proces pełnej regeneracji. Kiedy te sygnały są obecne, nawet układ, który przez lata był przeciążony, potrafi stopniowo odzyskać sprawność. To właśnie dlatego tak ważne jest, by przestać traktować erekcję wyłącznie jako problem mechaniczny, a zacząć postrzegać ją jako czuły wskaźnik ogólnego stanu zdrowia, stylu życia i relacji z własnym ciałem. Kiedy zaczynamy mówić o realnych rozwiązaniach, które mężczyzna po 50 może bezpiecznie wprowadzić do swojego codziennego życia, kluczowe staje się odejście od myślenia w kategoriach szybkiej naprawy i skupienie się na wspieraniu organizmu jako całości. Erekcja jest naturalnym efektem dobrze funkcjonującego układu nerwowego, krążenia i równowagi hormonalnej. Dlatego każde działanie, które poprawia sen, obniża poziom stresu i wspiera przepływ krwi, będzie pośrednio wpływało na sprawność seksualną. W praktyce oznacza to stworzenie wieczornego rytuału, który daje ciału jasny sygnał, że nadszedł czas wyciszenia i regeneracji, zamiast kolejnego etapu pobudzenia. Proste czynności wykonywane regularnie, o tej samej porze, mogą z czasem przynieść bardziej stabilne efekty niż sporadyczne, intensywne próby poprawy potencji. Bardzo ważnym elementem jest sen, który dla wielu dorosłych mężczyzn stał się niedocenianym luksusem. A tymczasem to właśnie podczas głębokiego snu organizm produkuje hormony i odbudowuje układ nerwowy odpowiedzialny za nocne i poranne erekcje.
Warto zadbać o to, by sypialnia była miejscem kojarzonym wyłącznie z odpoczynkiem, a nie z pracą, oglądaniem wiadomości czy przeglądaniem telefonu do późnych godzin. Ograniczenie światła, cisza i stałe godziny zasypiania pomagają ustabilizować rytm dobowy, który z wiekiem staje się coraz bardziej wrażliwy na zaburzenia. Wielu mężczyzn zauważa, że już sama poprawa jakości snu prowadzi do wyraźnej zmiany w porannym samopoczuciu i częstotliwości spontanicznych erekcji, co jest jednym z najlepszych wskaźników poprawy zdrowia seksualnego. Nie można też pominąć roli codziennego ruchu, który działa jak naturalny regulator krążenia i hormonów. Nie chodzi tu o forsowne treningi ani rywalizację z młodszymi, ale o regularną aktywność dostosowaną do możliwości organizmu, taką jak spacery, ćwiczenia rozciągające czy lekkie wzmacnianie mięśni. Ruch poprawia przepływ krwi w całym ciele, również w obrębie miednicy, a jednocześnie pomaga obniżyć poziom stresu i poprawić jakość snu. Dla wielu mężczyzn to właśnie połączenie umiarkowanego wysiłku fizycznego i wieczornego wyciszenia przynosi najbardziej zauważalne efekty w sferze intymnej, bez ryzyka przeciążenia czy frustracji. W kontekście diety i nawodnienia warto pamiętać, że naczynia krwionośne są niezwykle wrażliwe na to, co trafia do organizmu każdego dnia. Regularne picie wody, lekkostrawne kolacje i unikanie ciężkich posiłków późnym wieczorem sprzyjają lepszemu krążeniu i spokojniejszemu snu. Alkohol, choć bywa postrzegany jako środek rozluźniający, w rzeczywistości zaburza sen i osłabia reakcje nerwowe odpowiedzialne za erekcję, szczególnie u mężczyzn w dojrzałym wieku. Świadome podejście do jedzenia i picia nie musi oznaczać restrykcji, ale raczej uważność i obserwację, jak organizm reaguje na konkretne nawyki. Równie istotne jest rozpoznanie momentu, w którym warto sięgnąć po pomoc specjalisty, bez poczucia wstydu czy porażki. Jeśli problemy z erekcją utrzymują się mimo poprawy stylu życia, to może być sygnał innych schorzeń, takich jak cukrzyca, nadciśnienie czy choroby serca, które często dają o sobie znać właśnie poprzez zaburzenia potencji. Konsultacja lekarska pozwala nie tylko dobrać odpowiednie leczenie, ale przede wszystkim zadbać o zdrowie całościowo, zanim drobne objawy przerodzą się w poważniejsze problemy. Coraz więcej lekarzy podkreśla dziś, że rozmowa o erekcji jest ważnym elementem profilaktyki, a nie wyłącznie tematem intymnym. Na koniec warto zatrzymać się przy kwestii nastawienia psychicznego, które często decyduje o tym, czy mężczyzna będzie konsekwentny w dbaniu o siebie. Dojrzałość może być ogromnym atutem, jeśli towarzyszy jej akceptacja własnego ciała i gotowość do wprowadzania zmian bez presji i porównań. Sprawność seksualna nie jest egzaminem do zdania, lecz naturalnym elementem zdrowia, który można wspierać cierpliwością i regularnością.
Kiedy mężczyzna zaczyna traktować swoje ciało jak sprzymierzeńca, a nie przeciwnika, często odkrywa, że nawet po 50 możliwe jest odzyskanie satysfakcji, bliskości i poczucia mocy, które wynikają z harmonii między ciałem, snem i codziennym stylem życia. To, o czym dziś rozmawialiśmy, pokazuje bardzo wyraźnie, że siła erekcji po 50 nie jest kwestią przypadku ani prostą konsekwencją wieku, ale rezultatem tego, jak każdego dnia traktujemy swój organizm, układ nerwowy i potrzeby związane z regeneracją. Widzimy, że drobne, świadome nawyki wykonywane regularnie mogą wspierać naturalne mechanizmy ciała znacznie skuteczniej niż doraźne rozwiązania stosowane w chwilach frustracji. Zrozumienie, jak ważny jest sen, spokój przed nocą, krążenie i równowaga hormonalna, daje mężczyźnie realne narzędzia do odzyskania kontroli nad swoim zdrowiem intymnym, bez presji i bez obietnic cudów. Warto pamiętać, że sprawność seksualna jest jednym z najbardziej wrażliwych wskaźników ogólnego stanu zdrowia, dlatego każde działanie na jej rzecz jest jednocześnie inwestycją w serce, naczynia krwionośne, metabolizm i samopoczucie psychiczne. Odpowiedzialność za własne zdrowie nie polega na strachu przed objawami, ale na uważności i gotowości do wprowadzania zmian, zanim drobne sygnały zamienią się w poważniejsze problemy. Każdy krok w stronę lepszego snu, mniejszego stresu i bardziej świadomego stylu życia ma znaczenie, niezależnie od wieku. Jeśli ten materiał pomógł Ci spojrzeć na swoje ciało z większym zrozumieniem i spokojem, zachęcam Cię, by zostać z nami na dłużej. Zasubskrybuj kanał MOK Zdrowia i Życia. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzu i prześlij ten film komuś, kto może właśnie teraz szuka prostych, mądrych informacji o zdrowiu mężczyzny. Razem budujemy przestrzeń, w której o zdrowiu mówi się bez wstydu, jasno i z szacunkiem do dojrzałego życia.